Cześć. Jako że przerabiamy w odcinkach temat słuchawek i to jest następny odcinek o słuchawkach, powiemy sobie o X P Deusie i o słuchawkach. To są słuchawki dawane do X P Deusa W S cztery. Może być jeszcze W S pięć, to są już takie bardziej nauszne, bardziej izolujące, dodatkowo, które można kupić sobie, z większym panelem sterowania. Ten panel się odłącza. W tych W S cztery, W S pięć, nie wiem, czy jest odłączany panel, chyba nie, to jest na stałe wszystko zrobione, tam to inaczej wygląda. Nie mam W S pięć, od razu mówię. Tamte po prostu bardziej izolują zewnętrzne otoczenie, kosztują tysiąc dwieście złotych, więc jest to cena kosmiczna. E, pokażę Wam, jak zrobić sobie lepsze słuchawki do Deusa. Nie każdemu się podobają takie wiotkie słuchawki, jak mówiłem w poprzednich odcinkach. Na szczęście moduł się wypina. Oczywiście do modułu sterującego, tego, który jest elektroniczny dodatkowego, można podłączyć jackiem małe słuchawki, no ale jaki sens mieć bezprzewodowy detektor i podłączać do niego przewód. Oczywiście kupując przejściówkę do, do sterowania, do, do modułu, który jest na żerdzi, z tym panelem L C D, niestety musicie dokupić specjalny kabel, który ma regulację głośności, bo producent nie przewidział regulacji głośności z modułu. Także to jest duża wada, warto o tym pamiętać. Ale jakbyście chcieli mieć dalej bezprzewodowe słuchawki, ale lepszej jakości, to trzeba dokupić do tego modułu taki element z gniazdem jack. To jest blaszka, którą się wsuwa w tylną część modułu bezprzewodowego. Ja Wam zaraz pokażę, o co chodzi. Wsuwamy ją tutaj, z tyłu. Ona się zatrzaskuje i w tym momencie ten moduł bezprzewodowy ma wyjście na jack. No jest to jakoś tak dziwnie zrobione, jest to jakaś dziwna hybryda. Bierzemy sobie kabel. Bierzemy sobie kabel i w tym momencie, podczepiając się do tego modułu, jesteśmy w stanie mieć słuchawki bezprzewodowe. Prawda? Podłączamy sobie słuchawki i taki zestaw jest już zestawem bezprzewodowym, czyli musimy sobie gdzieś włożyć tutaj, e, po prostu włożyć sobie do tych słuchawek ten kabel i jesteśmy w stanie chodzić na polu i mieć wolne dalej ręce, ale mamy lepszej jakości słuchawki, które więcej wycinają. Trochę jest z tym kombinacji. Oczywiście można by kombinować i przykręcić ten moduł gdzieś do słuchawek, przyczepić. Niestety konstrukcja tej płytki, ja ją jeszcze raz Wam dokładnie pokażę, konstrukcja tej płytki jest dość niefortunna. Po prostu, mimo że to są jakieś otworki, to to jest tylko złudne, dlatego że tam nie ma miejsca. To się wszystko wsuwa po prostu jeden do jednego. Nie ma miejsca, żeby tutaj sobie zamocować to nawet na śrubkach. To jest trochę nieprzemyślane. Tak X P Deus zrobił, ale to jest opcja. Możecie mieć tańsze słuchawki bezprzewodowe, lepszej jakości, lepiej izolujące i wygodniejsze. Korzystajcie z moich porad, subskrybujcie kanał na YouTubie, będą kolejne filmiki, kolejne porady, jak oszczędzić pieniądze, jak wymyślić coś fajnego. Zapraszam.